Cześć, rozpoczynamy właśnie V I P Event. Bardzo długo czekaliśmy na ten dzień i przygotowywaliśmy się, żeby było tutaj jak najwięcej atrakcji. I myślę, że wszystko wypaliło. Dopiero zaczynamy, także jest to czas, żeby nas odwiedzić. Mamy mnóstwo atrakcji, mnóstwo partnerów, którzy nas dzisiaj odwiedzili, no i zamówiliśmy świetną pogodę, także nic tylko spędzić tą sobotę razem z nami. Jest z nami Bartek z B M W Frank Cars. Bartek, powiedz, co tutaj się dzisiaj dzieje.
Wspaniały event, oferujący ludziom naprawdę ciekawe rozwiązania dla ich domów, a uznaliśmy, że dobrze się to łączy z dynamicznymi samochodami. Akurat na dzisiaj mamy takie dwie propozycje, dość agresywnie wystylizowane, ale łączące też z praktycznością swoje, swoje cechy, czyli mamy model X jeden, najczęściej wybierany przez dynamiczne gospodynie domowe <laughs> oraz M trzysta czterdzieści i Touring, czyli z pozoru zwykłe kombi, ale nie do końca, ponieważ tutaj mamy trzysta siedemdziesiąt cztery konie pod maską, także jest też coś dla fanów ostrzejszej jazdy.
Kolejnym gościem na naszym V I P evencie jest Mariusz z Fabryki Rowerów. Mariusz, opowiedz proszę, co tutaj dzisiaj za nami stoi.
Co stoi? No, kawał fajnych sprzętów. E, przywieźliśmy dzisiaj tutaj do Was na event do Pro-Wellness e, trzy naprawdę fajne rowery, dwa świeżutkie po premierze, nowe modele Top Fuela i Pro Calibra. Jeżeli byście mieli ochotę sobie potestować je dzisiaj, zapraszam do mnie na stoisko. Na pewno poopowiadam o tych rowerach trochę więcej.
Do dzisiejszego V I P eventu dołączył także CrossFit New Dogs Gym. Opowiedz proszę, co tutaj się dzisiaj dzieje.
Tutaj dzisiaj przygotowaliśmy dla Was konkursy z nagrodami. Mm, związane są one z aktywnością fizyczną a, i chcemy promować zdrowy tryb życia, sprawność fizyczną i przy okazji to, że regeneracja jest dla nas tak samo ważna.
Dziękujemy. Zapraszamy na trening, zanim pójdziecie zjeść coś dobrego. Jest z nami dzisiaj Arek, który przyjechał z Aeroklubu Częstochowskiego. Arek, powiedz, jakie atrakcje nam tu dzisiaj przywiozłeś?
A przywiozłem do Was e, szybowiec, tak jak tutaj widać. E, jest to ciągle sprzęt, który, który u nas w Aeroklubie lata i radzi sobie całkiem nieźle. Zresztą na zawodach, których e, byliście u nas ze swoimi produktami. Teraz w ramach odwdzięczenia się my jesteśmy na, na waszej imprezie, więc w czasie tych zawodów on również brał udział w tych zawodach, także jak najbardziej jest lotny. A drugie, mamy w środku symulator, do którego pewnie sobie zaraz później e, przejdziemy. No i chcieliśmy też pokazać waszym klientom, że jest jeszcze taka strona jak e, niebo. Tak, i dokładnie można spojrzeć trochę w górę i, i zobaczyć, jak, jak to wszystko lata, dotknąć tego, posmakować po prostu tego lotniczego świata.
Jak tam wrażenia z lotu?
Bardzo pozytywne. Jeszcze, jeszcze, nie, jeszcze nie lądowałem, więc myślę, że jest okej.
Trudno jest? Powiedz, Arek, jak sobie ludzie radzą na symulatorze?
No, zarówno mamy trochę zgonów, jak i na pewno wielu kandydatów na pilotów, także radzą sobie całkiem nieźle. Wiadomo, że z doświadczeniem radzą sobie coraz lepiej i po to to tutaj jest, żeby po prostu ludzie sobie też mogli zobaczyć, jak to jest od środka, chociażby troszeczkę dotknąć i, i posterować po prostu tym samolotem.
Jesteśmy właśnie z Tomkiem, który prowadzi dzisiaj u nas kasyno i zdradzi nam tajemnicę, jak wygrać w kasynie.
Przede, przede wszystkim trzeba grać i próbować. To kasyno to jest niestety ryzyko, które trzeba podjąć, ale zachęcamy zawsze do spróbowania i do grania.
Zachęcamy. Pyszną kawę zapewnia nam dzisiaj Cafe czterdzieści cztery. Co tutaj dzisiaj serwujemy?
Dzień dobry, witam. Dzisiaj mamy w ofercie trzy rodzaje kawy. Kawa Brazylia, stu procent arabika, to jest kawa prosto z Brazylii sprowadzona przeze mnie. Jest to mieszanka dwóch kaw, Cerrado i Yellow Bourbon. Jest to kawa delikatna, o takim, bym powiedział, kremowym profilu. Druga kawa aktualnie wsypana to kawa espresso. Jest to moja autorska mieszanka, osiemdziesiąt procent arabiki brazylijskiej, dwadzieścia procent robusty. Robusta daje nam więcej kofeiny i podbija kawę, jeżeli chodzi o moc, zawartość kofeiny. Kawa średnio palona, w związku z czym likwidujemy delikatną owocowość, zwaną też kwasowością, natomiast przede wszystkim kawa kremowa o delikatnej goryczce czekoladowej. I trzeci rodzaj kawy, jaki serwujemy z kaw ziarnistych, to kawa Italia. Italia, kawa palona w stylu włoskim, czyli ciemna, pięćdziesiąt procent arabiki z Brazylii Cerrado oraz pięćdziesiąt procent robusty z Indii Sherry. Tu jest ważna przede wszystkim, stawiamy na jakość, w związku z czym te kawy są jakościowe i tutaj mamy zawartość kofeiny do trzech procent, wyraźny gorzki smak gorzkiej czekolady i ta kawa świetnie komponuje się też w kawach mlecznych, gdzie mleko ją ładnie dosładza w sposób naturalny.
Dzisiaj nasz Artur, świetnie wszystkim znany szef kuchni, jest nie tylko kucharzem, ale także jurorem w konkursie. Artur, opowiedz nam coś więcej, co tu się dzisiaj wyprawia.
No mnie taki zaszczyt kopnął, słuchajcie, normalnie sędziuję konkurs burgerowy, ale ja to lubię, raz mogę nie robić, a mogę sędziować. No uczestnicy będą robić swojego własnego autorskiego burgera. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Sam jestem ciekaw. No ale ogólnie zabawa jest bardzo fajna, pogoda dopisuje, także wszystko jest, myślę, tak jak należy.
A co dzisiaj gotujesz?
A dzisiaj zaczęliśmy od śniadań. Robiliśmy pyszne grzanki z jajkiem sadzonym. Do tego był boczuś, do tego ser, później ser halloumi. Dużo warzyw, dużo zieleniny, ponieważ jak wiemy, warzywa to zdrowie. Oczywiście steki, oczywiście polędwiczki, oczywiście kurczak, kiełbaski, kaszanki, no mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy, ośmiorniczki, krewetki, yy, wędzi się łosoś, także no jeszcze do, do popołudnia sporo przed nami.
Jest co jeść.
Myślę, że głodny nikt stąd nie wyjdzie.
No to lecimy na konkurs. Rozpoczął się właśnie konkurs burgera. Idziemy wytypować zwycięzców. Chodźcie. Panowie, jaka jest koncepcja na burgera?
Improwizacja.
Improwizacja. Dobrze, dobrze. Jaki, jaką pan ma koncepcję na burgera?
Yy, nie wiem, coś tworzę.
Improwizacja również, tak?
Improwizacja totalna.
Improwizacja. Dobrze, dobrze. A u pana jaka koncepcja na burgera?
E, Robię cebulę, dżem z cebuli, to jest podstawą jakby smaku.
Dobrze, będzie ciekawie, będzie ciekawie.
I miejsce pierwsze Bartłomiej Urbański.
Słuchajcie, V I P Event już powoli się kończy, ale spędziliśmy z wami naprawdę cudowny czas i bardzo dziękujemy za waszą obecność. Do zobaczenia wkrótce.